Centrum Handlowe Manufaktura Łódź. piętnastego marca dwa tysiące trzynastego roku był dniem inauguracji salonu Vision Express w nowej aranżacji. Jak widać na planie, salon składa się z dwóch części. Vision Express Super Optyk oraz z części Vision Express Trendy w całkowicie innowacyjnym wystroju. Od wewnątrz obie części są ze sobą połączone tym oto przejściem. Od zewnątrz, tutaj jest korytarz galerii handlowej, wygląda, jakby to były dwa oddzielne sklepy, każdy z oddzielnym wejściem. Tutaj jest wspólny lab, wspólna część socjalna, soczewkownia, poczekalnie, dwa gabinety okulistyczne. Przyjrzyjmy się teraz bliżej każdemu z konceptów, zaczynając oczywiście od Vision Express Trendy.
Supersonic, magnifique, très très cool et très très chic. Supersonic, magnifique, très très cool et très très chic. Et très très chic. Et très très chic. Et très très chic. Et très très chic.
Jak podoba się nowy salon?
Salon sprawia pierwsze wrażenie bardzo, bardzo um, ekskluzywne, zupełnie um, inny wystrój niż był do tej pory, kolorystyka inna, dlatego też um, czasem może być mylony z, z inną marką po prostu. Bardzo fajny wybór oprawek e, i takie ogólne wrażenie nowoczesności takiej i takiej ekskluzywności. Bardzo, bardzo fajnie.
To jest twoja opinia. A co mówią klienci? Czy może są zdezorientowani, jak wchodzą tutaj, czują się, jakby byli w zupełnie innym miejscu, nie wiem jak to, czy jak w Vision Express wchodzą, no to jest biało, a to jest czarno. Jakieś opinie usłyszałaś, może coś powiedzieli?
Mam wrażenie, że klienci czasem nie są świadomi, że wchodzą do danej marki typu właśnie Vision Express, po prostu wchodzą do optyka. Może nowego, który się właśnie otworzył, ale niekoniecznie wiedzą, że jest to Vision Express.
Bardzo ładnie i takie coś było potrzebne.
Nasza galeria, nasza manufaktura łódzka jest no, taką wizytówką Łodzi, w związku z tym taki salon, optyka to jest nareszcie coś fajnego.
Jak panu się podoba nasz nowy salon, nasz wystrój, salon Trendy Vision Express?
No ja muszę powiedzieć, że jestem miło zaskoczony przede wszystkim tym, że jest w Łodzi pierwszy salon, gdzie jest, są markowe oprawki okularów, które można kupić w jednym miejscu i nie trzeba biegać albo przez internet gdzieś tego to zamawiać, więc to jest chyba ten plus. To wystrój taki, no jaki powinien być w sklepie, gdzie sprzedaje się oprawki do okularów, więc natomiast jest na pewno bardzo miły personel, bo panie, my już się trochę znamy, ale przez stary Vision Express.
Miło mi. Dziękuję.
Spójrzmy teraz na Vision Express Super Optyk, który został dopasowany do najnowszych standardów.
If you had to guess,
Tutaj widzimy przejście między jedną a drugą częścią.
To tutaj. Pani mamy akurat panią doktor. Dzień dobry.
Cieszymy się z kolejnego konceptu Vision Express w naszym centrum handlowym. Pozdrawiam serdecznie wszystkich pracowników Vision Express.
Cieszymy się bardzo, że jesteśmy pierwszym salonem w nowej koncepcji Trendy. Nowy wystrój wyróżnia się oryginalnością, jest dosyć futurystyczny i wyróżniający się spośród wszystkich butików w centrum handlowym Manufaktura.
Mamy nadzieję, że asortyment, jaki tutaj oferuje Salon Trendy, spełni oczekiwania naszych coraz bardziej, że tak powiem, wymagających klientów. Liczymy, że nowe oprawy, nowe style będą cieszyły się uznaniem klientów. Zapraszamy.
Piotr Adamczyk.
Tomek Cichawa.
Ilona Dziołek. Ewa Fijałkowska. Magda Rabenda.
Agata Łaptos.
Krzysztof Mazior, asystent sprzedaży.
Katarzyna Nowacka-Janicka.
Joanna Morzakowska.
Asia Socha. Agnieszka Siengalska.
Małgorzata Szczepaniak. Iga Szymańska.
Bożena Szymczyk.
Wiola Witos, dyrektor salonu.
Jolanta Zbroja, okulistka.
Bo nie rozśmieszaj go!
No bo ty masz być uśmiechnięta, no.
Ja już nie mogę się bardziej śmiać.
Cały czas tego banana.
Dobra, jedziemy jeszcze raz.
Nie, no nie rozśmieszaj go, proszę. Bo ja już nie mogę.
Uśmiechnij się, Violetta.
Ja się cały czas śmieję, myślę, że będę tak się śmiała, tylko to. Nie.